Ewa Koralewicz, witam Państwa w kolejnym wydaniu wydarzeń. Co tym razem zobaczymy? Wieczór, którego długo nie zapomnimy, czyli piątkowa premiera remake'u Trędowatej. Motofestiwal 2015 przeszedł do historii oraz Sokół Łańcut intensywnie przygotowuje się do kolejnego sezonu. Zapraszam do obejrzenia wszystkich materiałów. 21 sierpnia, godzina 18. Na ten moment 22-osobowa grupa łańcuckiej młodzieży, która podjęła się realizacji remake'u Trędowatej, czekała ponad pół roku. Efekt końcowy imponujący. Tłumy na sali widowiskowej podczas premiery, podziękowania i gratulacje oraz gość specjalny Elżbieta Starostecka, odtwórczyni głównej roli w Trędowatej Jerzego Hoffmana. Ponad 200 dni pracy przy projekcie, 22 osoby wybrane spośród 60, ponad 40 osób na planie filmowym podczas kręcenia jednej ze scen, 8 dni zdjęciowych, 40 zaangażowanych osób i instytucji, 13 spotkań warsztatowych oraz 20 zjedzonych szparagów na planie zdjęciowym. Praca, zabawa, nauka, mnóstwo pozytywnych emocji i data 21 sierpnia 2015 roku, na którą wszyscy czekaliśmy.
Wrażenie było naprawdę znakomite. Sceny, które miały wzruszać, wzruszały. Sceny, które miały śmieszyć, śmieszyły. A poza tym bardzo pięknie to było sfilmowane. Bardzo dobry montaż zrobiony. Nie było nudy. Muszę powiedzieć, że w ogóle ta inicjatywa to po prostu jest niebywała. Inicjatywa właśnie tych państwa, którzy w ogóle to wymyślili, którzy zwerbowali ludzi, tych sponsorów, którzy dali na to jakieś środki. To jest wszystko wspaniałe. No i później jednak zebrali tę młodzież, młodzież zdolną, bo nie ma się co oszukiwać, to są bardzo zdolni ludzie.
Na pewno nauczyłem się współpracy w grupie, na pewno nauczyłem się, jak wykonywać zawód aktora, bo mieliśmy warsztaty aktorskie.
Takie podstawy kultury mogliśmy się nawet nauczyć, albo coś o teatrze, o filmie i sądzę, że każdy z nas coś z tego jakby wybierze sobie i zapamięta do końca swojego życia.
Również i uczymy się takich przydatnych umiejętności, jakim jest na przykład zadzwonienie w różne miejsca, załatwienie ważnych dla nas spraw. Poza tym poznałam się z grupą świetnych osób.
Pani Starostecka jest niezwykłą osobą, przed chwilą się o tym przekonałam. Jest niezwykle ciepła, niezwykle miła i mam nadzieję, że spodoba jej się odtworzona przeze mnie rola. Trzeba pamiętać, że ja zagrałam to troszeczkę inaczej i nie chcę absolutnie zawieść jej oczekiwań, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Ja jestem zadowolony. Niesamowicie bardzo zaangażowana młodzież, wspaniała młodzież, chyba lepsza by nam się nie przytrafiła.
Dużo pracy, ciężkie 7 miesięcy, ale chyba było warto, na pewno było warto.
Nigdy nie wyrazimy zgody na ten związek. Nigdy. Ani ja, ani nikt z naszego rodu nie udzieli ci błogosławieństwa.
Wybacz, babciu, ale pragnę zapytać, co kto ma do zarzucenia pannie Rudeckiej?
Panna Rudecka nie jest z naszej sfery.
Fajnie tak zobaczyć siebie na dużym ekranie.
Jest satysfakcja, duma.
Jest. I to dużo nawet.
Poznaliśmy na pewno wielu wspaniałych ludzi, nawet tutaj u nas w grupie zawiązało się pewnie parę przyjaźni.
Kiedy oglądałem to z tej perspektywy, a wiedziałem, jak to wyglądało za kamery, byłem wzruszony i byłem przede wszystkim uśmiechnięty szeroko, bo wiedziałem, co tam się z tyłu działo.
Wożenie na wszystkie próby, na nagrania, zwalnianie z lekcji, tłumaczenie w szkole muzycznej, bo wiadomo, że bardzo dużo czasu. Wakacje trzeba było też ustawić pod kątem projektu, także było dużo poświęceń, ale efekt był rewelacyjny.
Wszystko, co robią, naprawdę robili z własnej inicjatywy, bez żadnej zachęty ze strony rodziców, także to jest szkoła samodzielności, szkoła zaradności.
To nasi znajomi, właśnie mogliśmy możliwość zobaczyć ich właśnie w akcji. Nam się bardzo podobało.
Ryk silnika, wiatr we włosach i obowiązkowo czarna skórzana kurtka. To atrybuty każdego motocyklisty. Łańcut po raz kolejny stał się stolicą fanów jednośladów. W piątym motofestiwalu wzięło udział kilkuset motocyklistów z Polski i zagranicy. Jedni swoją przygodę z jednośladem zaczynają od skutera, inni od razu wsiadają na bardziej imponujący sprzęt. Wszyscy zgodnie przyznają, że kiedy spróbuje się jazdy na motorze, trudno jest ponownie na niego nie wsiąść. Dla wielu motocyklistów jednoślad to podstawowy środek lokomocji. Jeżdżąc motorem zwiedzają Polskę i świat, często podróżując całymi rodzinami. Tak było i na tegorocznym motofestiwalu. Jeden z uczestników również postanowił pokazać klimat tego wydarzenia swoim dzieciom.
Dzisiaj pierwszy raz z córcią. Żona nie chce jeździć, ale powoli dzieciaki łapią klimat.
No to świetnie, czyli pan jest dowodem na to, że tutaj całe rodziny mogą spokojnie spędzać czas.
Oczywiście, jutro przyjeżdżam z synem. Dzisiaj córę odwiozę na noc, bo tak mam prikaz, ale jutro przywożę z rana syna. Super temat. Zapraszamy każdego, niech spróbuje. Na pewno będzie chciał wracać za każdym razem.
Podczas tegorocznego motofestiwalu trwającego 3 dni uczestnicy mogli nie tylko pochwalić się swoimi maszynami podczas parady motocykli, ale również posłuchać jak zawsze dobrej muzyki i spotkać się z przyjaciółmi.
Tak jak na każdym spotkaniu są trzy warunki dobrej zabawy. Przyjaciele, pogoda i co można zjeść i wypić, prawda? Muszą wystąpić co najmniej dwa składniki tego. Albo dobre jedzenie, dobra pogoda, albo dobre jedzenie, dobrzy przyjaciele, albo dobrzy przyjaciele i dobra pogoda. W tym wypadku występują trzy składniki naraz. W związku z tym zabawa jest szalona i właśnie dlatego tu jesteśmy.
Pierwszy raz czy już kolejny?
Czwarty raz.
Czwarty raz, czyli od samego początku pewnie, No i co sprawia, że wracacie?
Tak, od samego początku.
No chyba ten cudowny klimat, który tutaj jest.
Frajda, tak, frajda, znajomi, kolegów dużo.
Zresztą ja chcę.
Horda Łańcut jak zawsze stanęła na wysokości zadania, organizując jedną z najlepszych imprez w mieście.
Jeździmy cały rok i raz w roku chcemy ich ugościć właśnie w Łańcucie. Dlatego robimy to, co robimy. Potrzebujemy na to dużo czasu i dużo energii, ale opłaca się. Zobaczcie dookoła.
Przypominamy, że dłuższe fragmenty koncertów, jak również wypowiedzi uczestników Motofestiwalu będzie można zobaczyć już wkrótce w ramach programu Wolna Scena. Rodzina i małżeństwo nie są rzeczą prostą. Za nimi kryje się wiele wyrzeczeń i wysiłku, sukcesów i porażek, z którymi trzeba sobie radzić razem. Co jest więc sekretem udanego małżeństwa? Odpowiedź na to pytanie na pewno znają pary, które w sierpniu obchodziły w Łańcucie Złote Gody. Najpierw zakochanie, później zaręczyny i narzeczeństwo. Wreszcie ślub i przysięga małżeńska, przyrzeczenie miłości, wierności, wspólnego dzielenia życiowych radości i trosk aż do śmierci. Później bywa różnie. Coraz mniej par dożywa wspólnej, pogodnej starości. Przybywa rozwodów, tym cenniejsze przykłady długowiecznych związków. 21 sierpnia trzy pary małżeńskie obchodziły wyjątkowy jubileusz Złotych Godów, czyli 50 lat pożycia małżeńskiego.
Jesteście przykładem dobrych rodzin. Możecie z dumą stwierdzić, że dobrze wywiązaliście się ze swoich obowiązków wobec siebie.
Szanownym jubilatom podczas ich świętowania towarzyszyły rodziny. Tego dnia odznaczeni zostali Krystyna i Stanisław Olech, Wanda i Franciszek Szostek oraz Helena i Władysław Mrzygłód. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej burmistrz miasta Stanisław Gwizdak udekorował jubilatów medalami i wręczył im legitymację. Gratulując parom pięknego jubileuszu powiedział, że są wzorem dla młodszego pokolenia.
Życzę Państwu wszelkiej pomyślności, dalszych długich lat życia razem. I niech każdy dzień budzi Was radością, darzy energią oraz miłością.
Teraz, kiedy liczba rozwodów rośnie, a młodzi decydują się na rozstanie często przez błahy powód, aż trudno uwierzyć w tak długi związek. Jakie rady przekazać młodszemu pokoleniu?
Kompromis przede wszystkim. Jedno drugiemu musi ustępować, bo inaczej to by nie można było do tego wieku dożyć po prostu.
Cierpliwości dużo trzeba, miłości i zrozumienia jedno drugiego. Każdy, ale każde małżeństwo, każda żona, każdy mąż, wspólny język zdobyli sobie i żeby naprawdę dogadali się, a żadnych rozwodów.
W żadnej rodzinie domu, kościoła w domu nie ma, prawda? Są wzloty i upadki. Niemniej jednak trzeba sobie nawzajem jakoś tak wybaczać, dochodzić do kompromisu i trwać.
Medal za długoletnie pożycie małżeńskie został ustanowiony w 1960 roku. Jest nagrodą za spędzenie półwiecza w jednym związku małżeńskim. Do tej pory w całej Polsce otrzymało go ponad milion par.
Ten plener to przykład świetnej współpracy kulturalnej pomiędzy gminą miejską i wiejską. 1 sierpnia mówił w odniesieniu do Łańcuta wójt gminy Dydnia Jerzy Adamski. Trudno się z tym nie zgodzić. Międzynarodowe plenery malarskie na terenie tych dwóch gmin organizowane są już od 11 lat. Właścicielka Łańcuckiej Galerii Marzena Kowalska ściąga na Podkarpacie artystów z całej Europy Środkowo-Wschodniej. W końcu plener obraca się w kręgu pogranicza.
Mała wieś Jabłonka, położona w gminie Dydnia koło Brzozowa, co roku przez dwa wakacyjne tygodnie staje się miejscem intensywnej pracy twórczej ponad 20 osób różnych narodowości. Tak dzieje się w tym regionie od 11 lat. Na międzynarodowe plenery malarskie artystów zaprasza właścicielka łańcuckiej galerii Marzenie.
Zwykle trzymamy się tego, żeby byli to artyści z pogranicza, czyli z krajów tutaj graniczących wschodnią ścianą. To zwykle Łotwa, Litwa, Ukraina, Białoruś najczęściej.
Ile to osób było w tym roku?
W tym roku mieliśmy 24 osoby.
Bardzo wygodnie warunki dla pracy, miłe towarzyszenie, tak, miłe gospodarzy, który zawsze pomoże. Tutaj przyjeżdżasz, to odpoczywasz tyle dla siebie, dla duszy, dla twórczości. No i pięknie powstali od obrazy, to co tam można zobaczyć.
To otoczenie dworu, park, właściciele dworu, państwo Berentowie, to wszystko stwarza taką fajną atmosferę, oni tu się świetnie czują. No i co roku tworzą coraz więcej.
Ja mam takie obrazy bardzo pracochłonne i ostatnio to podczas pleneru, no dobrze, jeżeli dwa obrazy gdzieś tam ledwie, ledwie, a tu udało mi się znacznie więcej, to znaczy prawie 5 obrazów.
Prace już oprawione zostaną zaprezentowane w październiku w łańcuckim Maneżu. Część z nich trafi później do Galerii Marzenie.
W tamtym roku mieliśmy aż z Syberii artystów, gdzieś tam spod chińskiej granicy czy z Petersburga. Bo naprawdę turyści, ludzie przyjeżdżający później do galerii pytają, a skąd w ogóle takie prace, takie nazwiska, skąd pani takie ma tu w Łańcucie? No i się im tłumaczy, że właśnie plenery, że przyjeżdżają różni ludzie, że to nie są tylko miejscowi artyści.
Artyści podczas pleneru mieszkali w Jabłonce, ale tworzyli na terenie całego Podkarpacia, w okolicach Łańcuta, Rymanowa, Sanoka czy Soliny, a w przerwie od intensywnej pracy oczywiście wiele godzin rozmów i wymiany myśli.
Kontakty się <clears throat> nawiązują, utrzymują przez wiele lat. Myślę, że to są też takie rozmowy terapeutyczne. Nie rozmawiamy tylko i <laughs> wyłącznie o sztuce, ale również o życiu, osobistych kłopotach, problemach.
I pewnie jedna z takich rozmów przyniosła artystom pomysł, by wyróżnić swój wernisaż poplenerowy, nadając mu miano truskawkowego Sylwestra. Czerwone owoce można więc było do woli zajadać, ale i patrzeć na nie, mówić o nich, a nawet się za nie przebrać.
PTG Sokół Łańcut od początku sierpnia rozpoczął przygotowania do nadchodzącego sezonu pierwszej ligi. Do drużyny poza dwoma zawodnikami z doświadczeniem ekstraklasowym dołączył również trzecioligowy trener z Jarosławia Mateusz Leja. Jak wyglądają treningi oraz jakie cele stawia przed zespołem trener Dariusz Kaszowski?
Na te pytania odpowiedzi szukał Marcin Jaworski.
Historia znów napisze się od nowa. PTG Sokół Łańcut rozpoczął swoje przygotowania do sezonu zasadniczego. Sierpień dla ubiegłorocznych finalistów pierwszej ligi upłynie pod znakiem ciężkich jednostek treningowych po dwa razy dziennie. Naszych zawodników możemy od wczesnego poranka zobaczyć bądź to na stadionie, pracujących nad swoją motoryką i wydolnością, bądź to w zaciszu hali Mosir, szlifujących technikę i formę rzutową.
Okres między sezonami już się nie odpoczywa, nie leży do góry brzuchem, tylko po prostu wszyscy pracują i przyjeżdżają na ten okres przygotowawczy już przygotowani. Ale myślę, że świetnie, jeśli mówimy o jakimś profesjonalizmie w sporcie, no to na pewno właśnie tak on wygląda.
Nie obyło się bez zmian personalnych w porównaniu do ubiegłego sezonu. Wielkim sukcesem sztabu szkoleniowego i zarządu jest zatrzymanie trzonu zespołu. Zawodnicy, którzy w tamtym sezonie stanowili o sile Sokoła Łańcut, tacy jak Rafał Kulikowski czy Marcin Płowucki, zdecydowali się pozostać w naszym mieście i za rok znów bić się o najwyższe cele ligowe w barwach naszego klubu.
Bardzo zadowolony jestem, że został utrzymany skład zespołu, ten podstawowy z tamtego sezonu. Odeszły, jakby nie były, no, trzy ważne postacie, bo Dawid Bręgi, Szymek Grduch, Jurek Koszuta, zawodnik, który jest wychowankiem naszego klubu. Drugim graczem, który nas wzmocnił, jest to Krzysztof Jakubczyk. No, można powiedzieć, że to jest uznana firma i marka na parkietach pierwszoligowych.
Na parkiecie poza gwiazdami koszykówki spotkaliśmy również przyszłą i bardzo perspektywiczną postać wywodzącą się z Łańcuta, syna trenera Dariusza Kaszowskiego, mistrza Polski z WKK Wrocław, MVP tego turnieju oraz aktualnego reprezentanta naszego kraju do lat 14, Mateusza Kaszowskiego. Nie omieszkaliśmy zapytać o jego wspomnienia z ubiegłego sezonu.
Atmosfera była naprawdę niesamowita w zespole. Każdy był mega ucieszony z tego powodu, że wygraliśmy te Mistrzostwa Polski. Poziom wysoki, dajmy na to, że wysoki. W finale nie spodziewaliśmy się, że aż tak wysoko przeciwnik postawi poprzeczkę.
Pierwszym poważnym sprawdzianem dla naszego zespołu będą Mistrzostwa Podkarpacia, które w tym roku odbędą się 11 do 13 września w Łańcucie. Gorąco zapraszamy do kibicowania.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.